Dobra, witam was wszystkich. Ja dzisiaj będę prowadziła filmik jakiś, nie wiem. Chyba będziemy dzisiaj lonżować Da Vinciego. Ogólnie ogarniemy tak trochę. Więc no. <clears throat> No cześć. Cześć, mały. To jest taki mały. No mały. <laughs> Ale nie no, ogólnie <clears throat> byłyśmy też w terenie i byłam na Iwej w ogóle, na krowie. Na krowie Roksany. I jest naprawdę bardzo fajnym koniem, więc polecam. A Kofi tak troszkę odleciała <clears throat> i sobie ją Roksana wzięła i musiałam trochę ogarnąć, ale powiem wam, że było super. Więc no. Davinci niestety nie pojechał w teren. No. Dzisiaj ma leniwy dzień, ale weźmiemy go na lonżę. A Kofi już odpoczywa. Ona ma macierzyński, więc no.
Ona ma chillerę.
Ona ma chillerę dokładnie. Roksana jest horciarą i no, staje jedną w jednym i daje koniom siano. Więc no. W ogóle <clears throat> wczoraj konie, psy tu przyszły i zaczęły chyba świętować, że już koniec świąt i zaczęły to wszystko niszczyć. Więc no. O, szczurzy się, szczur. No ogólnie zbieramy Da Vinciego. Takiego chociaka. No i co? Jaki on jest bydlak. Idziemy go wyczyścić, bo widzicie, jak wygląda.
To inaczej niż tinkery.
Dokładnie.
O, patrzcie jaki.
Ale on ma brzuch normalnie, jakby w ciąży był. Ale ty jesteś chłopie wałachem, to nie wiem, czy to takie legalne w ogóle w Polsce.
No.
No, ale wygląda jak jakiś ufajtus. Nie wiem, co on robił, a trzeba go wyczyścić. No, Roxanka, dajesz. <laughs> Czyli dobra, wezmę szczotkę. <clears throat> Wezmę szczotkę i też...
Zdjęcie mu zrobię aż przed. O, weź, czekaj, weź. O, tu masz brasza.
Dobra, weźmiemy sobie szczotkę i poczyścimy. O Boże.
O, leci.
O. Jezus, ja jestem taka mała. Dlatego mam same tinkery. No dobra, ja tutaj nie będę nawijała o tym, jak go czyścimy. Sami widzicie, jaka to jest panierka po prostu.
Ogólnie dużo osób sądzi, że on jest naprawdę bardzo zapadnięty. Jakby no, tutaj. A jak tak byście przyjechali na żywo, na jazdę i w ogóle, dokładnie, to naprawdę to się tak chyba tylko w kamerze wydaje ogólnie na zdjęciach, a naprawdę ma bardzo ładne plecy.
Polecam.
Nie wiem w sumie dlaczego tak ludzie sądzą. No, taki fun fact ode mnie. Ale ogólnie to też wieczorem przyjdziemy tutaj i zrobimy warkoczyki temu chociakowi. Ale ty jesteś piękny. No jesteś piękny, co? On by z chęcią skubnął jakąś marchewkę. No, bo po prostu wygląda już katastrofalnie, że tak powiem. I trzeba będzie go ogarnąć też. Ale to pewnie wieczorem już przyjdziemy do stajni, to no, to się go ogarnie. Ogólnie, jak wiecie, tutaj jest mój najlepszy chociak siwy. Naprawdę, to jest mój faworyt w tej stajni. I on jest ogólnie też na sprzedaż, jakbyście przypadkiem nie wiedzieli. Więc do zainteresowanych piszcie tutaj do Roksany. Więc no. Ale no, kto by nie chciał takiego słodziaka w stajni? Jakbym cię mogła, to bym cię do pociągu wsadziła. No. Widać, że mu ten pomysł się podoba. Co nie, siwy? O, widzicie? No, kiwnie jeszcze głową. A, no i w ogóle, jak tutaj przyjechałam, to w sumie tutaj nie poznałam Kofi. Dlatego, że ona się jeszcze bardziej spasła, odkąd była u mnie. Normalnie, no, wygląda jak jakaś beczka. Naprawdę. Kofi. Ona jest za kratami, jej się to nie podoba. No co, jesteś za kratami? <gasps> Za kratami jesteś? No co? Ona w ogóle umiała sztuczki, umiała... Czekajcie, żebym przypadkiem źle nie powiedziała, stęp hiszpański? Chyba tak, tak to się mówiło. Też to umiała. No. A teraz taki leniuszek, co? Tylko w terenach taka odpalona jest jak petarda. No. Naprawdę, ten źrebak to u niej ma jak w pralce. Tak wiruje tam. Więc no. Ale Kofi po prostu ma tu raj.
Tak, żeby powiedzieć więcej. Patrzcie, ile w ogóle piasku mu leci z tej grzywy na oczy mi leci. Weź tą głowę, daj ich na dół, bo ja nie dosięgam aż.
No, on wygląda jak z filmu Raven, co nie? Tak to chyba było. Jak życie w cuglach.
Nie chcę mu się ułożyć, bo tak wiatr czuję wiatr w <laughs>
No. <laughs> No właśnie miałam to powiedzieć. No. Że Roksana musi wstawać z tego wrażenia.
O.
No, więc fajnie.
Teraz ogon. Też mu popsikałam trochę, bo mieszanką wybuchową.
<laughs> Ale w ogóle wiatr wieje, w sumie jestem ciekawa.
No strasznie.
Coś będzie słychać, ale no.
Ale chociaż na filmie chyba było słychać tam z terenu.
No. Miejmy nadzieję.
Jeszcze nie zmontowałam go, ale zobaczymy, jak tam
No, Roksana ma tyle roboty.
dużo montażu będzie przez Nikolę.
Dokładnie. <laughs> Dobra, taki dodatek, kochani.
Dobra, idę po halter.
Okej, to już nagramy, jak będziemy na placu, albo jak będziemy iść na plac.
Z nim.
Ogólnie mamy zmianę planów, bo Roksana nie może wstać nic na halteru, więc idziemy sobie
Idziemy się przenieść z nim, pójdziemy na plac zabaw, polądujemy.
właśnie. No w sumie za niedługo będzie pełnoletni, więc wiecie, niech jeszcze dożyje ostatków chwil młodości.
Bo ogólnie to u nas na placu jest ciepło, nie?
No, jest bardzo mokro. A w sumie przejdziemy się z nim, patrzcie, jaki on jest chociak.
Ale big.
Więc no, dobra.
Jak to big?
Dokładnie.
Patrzcie się.
Jak na wystawie. Ej, czekajcie, bo ja jestem gruba, to nie dogonię was.
On ma przed nami w sumie.
A no to dobra, no nagram z takiej perspektywy.
No, z takiej perspektywy. Tak. Idziemy.
Ej, wiecie co, możecie w komentarzach napisać, czy ja się nadaję na kamerzystę, bo ja uważam, że powinnam...
<laughs> Mnie widać, a nie konia.
<laughs> że ja nadaję się.
Ale ładne pa to jak ładnie.
Wow.
Amazing. Nie, czy to na kamerze widać.
Będzie widać, ale ogólnie to strasznie dziwnie, co nie? Bo jest prawie styczeń, a czuję, jakby była jakaś jesień, jakiś październik.
No żel.
Taki no, taki fun fact.
I ogólnie zamówiliśmy pizzę. Musimy się pośpieszyć trochę.
Właśnie! Dokładnie.
Powiedział, że za godzinę przyjedzie.
Właśnie, a jak ta pizzeria włączy...
A my już 30 minut czyścimy konia.
Dobra.
Czyściłyśmy.
Bo koń trzeba dużo czasu na takiego pięknisia.
No, dużego bydlaka.
Dokładnie. No. Pobawimy się, pozjeżdżamy sobie.
Tak.
Ten. <laughs> Davinci sobie się pohuśta trochę.
Co się boisz? Ja zmieniam trochę wszystkim.
Właśnie. Dokładnie.
Ogólnie pójdziemy, to nie ma tych krytoni.
O. Ale w ogóle jak ja przyjechałam do Roksany, to byłam naprawdę pod wrażeniem, ile to... Ona normalnie mieszka w lesie.
W lesie!
W lesie, dosłownie. I ma tu tak piękne tereny. Ja jej mówiłam, żeby mi trochę oddała tych terenów. Patrzcie, jaki chociak.
Ja chciałam, żeby sprzętem wszedł, ale i zaplątałam się.
Widzicie? Widzicie? No proszę państwa. Ale piękny. W ogóle słońce tak ładnie świeci.
Chciałem, tylko ty będziesz chciał do trawy, ja wiem. No. Muszę zakłusować. On jest czasami taki crazy na lonży, ale teraz jakiś wolny.
Bo on pokazuje swoją klasę. O!
O, to jakiś raven.
<laughs> Ale ładnie słońce świeci po prostu pięknie.
Jest fajnie, bo tu są takie górki trochę i on fajnie sobie może nabudować mięśnie.
No, lepiej ma. A u Roksany po prostu na placu jest strasznie mokro, bo wczoraj padał deszcz i w nocy w sumie też. Więc postanowiłyśmy, że pójdziemy tutaj. Bardziej Roksana w sumie.
Nie.
Więc no, <laughs> ale nie, on chce pokazać, że on się rozluźnia.
O.
To wcale nie tak, że on chce wziąć po prostu trawę.
Wcale nie tak, że chcę jeść.
Tak. On nie pokazuje tego tak od razu.
Dobra, chodź. Nie chcę, musi dzisiaj pracować trochę.
No bo po świętach to się nażarł 12 potraw. No chyba 12 jest przy Wigilii, więc musi teraz trochę spuścić.
Ale krejzol. O, patrzcie, jak galopuje.
O, wow. Magic.
O. Chcecie się? Patrzcie, nie poganiam go. Koń sobie chodzi. O, patrzcie, jaki to. Jaki nauczony. Kaczki latają. O Boże.
Ale crazy. Daj, hop. Wow.
Wow!
O kurde, aż czujesz.
Piękni!
Zmień nogi. O. Teraz. Hop.
Wow! Ja się duszę aż z wrażenia. <laughs>
Jakoś dzisiaj na lonży się na niczym nie skupiam, tylko żeby pochodził. Dlatego nie oczekuję nic od niego, oprócz po prostu, żeby szedł sobie do przodu i po prostu odbębnimy sobie stęp plus galop.
Pochodził.
I tyle.
No. Wiecie, no po świętach to zawsze ma się zakwasy.
Dobry koń. Można galopa. Wow, ale crazy.
Wow, wow, wow!
O kurde. O kurde, patrzcie, jaki crazy jest. Puść. Dawaj. Ruszaj się. Ruszaj się. Powiem wam, że myślałam, że będzie miał trochę energii, a jednak nie chce mu się. Dobry koń.
Może nie, możemy w sumie się z nim przejść, żeby go występować, nie? Także patrzcie, tutaj widać nas. Oj. Idziemy się przejść, rozsypać go w lesie. Tak. Chodź, chodź. Tak trochę się zachmurzyło ogólnie. Nie wiem, czy to widać. Tak ciemno. Ale idziemy. Jemu się nie chce, bo on by tylko chciał jeść. I ja czy mnie słychać w ogóle, ale on by chciał tylko jeść. I on jest, Boże, po co mi to robisz?
No, on ma pewnie takie przemyślenia życiowe, gdzie on trafił.
Idziemy z nim tak sobie naokoło.
Ale w ogóle jest zimno w ręce strasznie mi. Nie wzięłam sobie.
Mam rękawiczki, mogę ci dać.
O!
Zamiana, o. Deal.
Roksana jest dzisiaj uczynna dla mnie, dziękuję bardzo.
Tak.
I to wszystko tylko dla filmu. Naprawdę. Nie, no tak naprawdę ci uratowała mnie też w terenie, bo Kofi była po prostu dzisiaj jakaś, no, normalnie psychiczna.
Tak. Piechota.
A ja bardzo dawno nie jeździłam, <laughs> więc tak trochę się obawiałam, czy przeżyję. W sumie też jeździłam zawsze u mnie na Kofi, więc fajnie było się przejechać na eBay, na pięknym rumaku i pierwszym koniu.
Trochę nie widać mnie, patrz jak nagrywam.
Takim na zawody, co nie? Bo ty w eBay byłaś pierwsza raz w życiu na zawodach na eBay.
No.
Ale popatrzcie, jak ładnie.
No.
Nie no, teraz mogę powiedzieć, że wygląda jak wiosna.
Nie no, w sumie to 3 nagrywały.
Czy widzicie? Widzicie, już 3 odcinki prawie. No już nagrywamy teraz trzeci.
Tak.
O, patrzcie.
Może jeszcze czwarty wymyślimy.
Właśnie, ale z naszą inteligencją to już ten trzeci to już tak naprawdę...
No. To już słabo.
Tak właśnie, ten czwarty odcinek.
Zobaczymy, ile ten będzie miał minut.
Dokładnie. Żeby was też tak w sumie nie zanudzać, bo my tutaj gadamy o głupotach, a potem żeby wam się nie nudziło oglądać tych filmów.
No. No.
Ale bardzo ładnie jest.
Ładna pogoda. Nie jest ani zimno, ani ciepło.
Właśnie.
Ej, patrz, jaki autobus tu jest duży, masakra. Patrz, tu autobusy jeżdżą na tą wieś.
Ja jestem ślepa, nie widzę, ale...
No czekaj.
Właśnie Roksana by chciała powiedzieć coś ważnego.
Że chcę pozdrowić stajnię pod Topolą. Bo tata mi <laughs> nie no, żartuję, bo tam jakieś komentarze były.
Więc no, a że Roksana pozdrawia osoby zawsze.
Pozdrowienia. Tak, bo ja jestem bardzo miła.
Tak, dokładnie. No i Davinci się poświęcił właśnie na ten film, żeby pozdrowić, więc pozdrawiamy serdecznie.
Tak.
Więc no.
No.